Witam wszystkich, z tej strony Quarhodron i zapraszam was do kolejnego odcinka serii Zagrajmy w G T A trzy. Yy, tak więc, moi drodzy, w tym odcinku yy, kontynuujemy misję Espresso, Espresso czy Espresso, chyba Espresso się mówi, Espresso na wynos. Yy, no i misja, hmm, czy należy ona do łatwych? Yy, zależy jak ktoś się za nią weźmie, no trzeba po prostu mieć jakiś tam, jakąś taktykę na tą misję. Ja oczywiście opisałem tą taktykę w poprzednim odcinku, tak więc teraz szybko zmierzam do Portland i od tego właśnie miejsca rozpocznę rozwalanie tych budek, no bo oczywiście w tych budkach y, ma miejsce handel heroiną? Chyba tak, heroiną, bo tutaj głównym narkotykiem takim rozprowadzanym właśnie przez kartel kolumbijski jest y, heroina. No. I tutaj właśnie w tych rejonach powinien się pojawić jeden z tych właśnie, y, powinna się pojawić właściwie jedna z tych budek. Jest już na radarze. No i bardzo chętnie sobie ją zniszczę. No i można ją zniszczyć wjeżdżając w nią samochodem, ale ja sobie wolę ją rozwalić z bazuki. No. I pierwsza z dziewięciu. I od tego momentu yy, rozpoczyna się odliczanie czasu. Nie wiem dlaczego jest siedem pięćdziesiąt, yy, a powinno być osiem minut, ale dziesięć sekund. No czasami to zaważy o zrobieniu misji, ale siedem pięćdziesiąt też wystarczy. I druga gdzieś jest yy, w rejonach, gdzie występuje właśnie mafia Leone. Tylko dokładnie... Yy, aha, już wiem. Bo chciałem powiedzieć dokładnie, nie wiem gdzie, ale teraz już wiem. No właśnie tutaj w tym rejonie, tutaj na wprost, jak sami wiecie, jest... Właściwie był dom yy, Dona Salvatore, świętej pamięci, który został oczywiście zabity przez Claude'a Speeda. Spadajcie, mafiozi. Ja się oddalę kawałek, bo mógłbym troszkę szybciej wjeżdżać. Yy, no w taki sposób, że wjeżdżamy autem w budkę i to oszczędzi nam trochę czasu, ale nie chcę marnować swojego patriota, który, jak już mówiłem wielokrotnie, jest odporny na kule, ale nie jest odporny na uderzenia. Dobra, pomalutku. I właśnie tutaj był komunikat, za każdym razem, kiedy rozwalimy wszystkie budki w danej dzielnicy, w danym właściwie, yy, no w danej dzielnicy, yy, są te trzy wielkie dzielnice, wiecie o czym mówię, yy, to po prostu pojawi się komunikat, że zostały tam jeszcze budki na terenie, na terenie, <laughs> ta, yy, na terenie Staunton Island i Shoreside Vale. No. Dobrze. Czyli lecimy do yy, Staunton Island. Dobrze mówię? Czy Shoreside Vale? Chyba Staunton Island. Tak, Staunton. Tak, Staunton Island. Ładnie widzę most oświetlony. No w sumie trzecia w nocy. Zaraz będzie czwarta. W sumie się cieszę, że tak w życiu realnym nie mija czas jak w G T A trzy, bo czy tam w ogóle w jakimś G T A, bo taki jest zawsze system czasowy w tych grach. Bo życie by trwało naprawdę krótko. No co, człowiek by wstał, dwanaście minut by tylko spał, czy tam dziesięć minut by spał, czy osiem i dwanaście minut doba, no kiepsko by było.
Ale co tam. Dobra, lecimy, lecimy z kolejnymi budkami. Czasu mam dość sporo. O, tutaj. No czasami wysadzanie z bazuki też jest dobre, ponieważ te budki są nieraz umieszczone w bardzo nieciekawym miejscu do wjechania autem, zwłaszcza tak dużym jak Patriot, więc po prostu no, bazuka też czasem jest dobra, nie? Tam już widzę kolejne budki. No najwięcej tutaj właśnie jest w Staunton Island. W Shoreside Vale są tylko dwie, podobnie jak w Portland. Dobra, tutaj gdzie jest ta budka? Tutaj chyba trzeba było wejść kawałek. Czy ona... Aha, ona jest tutaj, dobra. No to zaraz będzie po niej. Pięknie, już cztery, prawie połowa. Ech, tak, moi drodzy, no G T A trzy zbliża się, naprawdę zbliża się wielkimi krokami do końca. Yy, niestety właściwie, bo grało się naprawdę, właściwie gra się całkiem świetnie, całkiem przyjemnie. No niestety, no wszystko co dobre się kiedyś kończy, ale naprawdę w życiu bym nie pomyślał, że zmieszczę się tam w około dwudziestu odcinka, dwudziestu jeden może. Yy, no bo już nie zostało dużo, właściwie to już jest dziewiętnasty odcinek, więc to już są końcówki, ostatnie podrygi w G T A trzy. No i nie wiem, czy to nie będzie mm, ostatnie z G T A, które się pojawi, bo myślę poważnie o San Andreas, bo Vice City no właściwie nie ma co marzyć, przez prawa autorskie, ale mm, musiałem się podrapać. <laughs> Ale mm, San Andreas, no może, może kiedyś, ale czy prawa autorskie nie zmuszą mnie do zawieszenia, czy też usunięcia serii San Andreas, no nie wiem, no nie wiem. No trudno czasami z tym YouTube'em ujechać. Ło, przeleciała przez tą budkę, no niemożliwe. Ta rakietka, no czasami tak bywa. Dobra, i w Shoreside Vale... A, to jest Shoreside Vale, a ja mówię Staunton Island. O Boże. Dobra, to jest Shoreside Vale. Nie, w Shoreside Vale były pozostałe budki. Jeszcze zostały. No to dobrze. Jezu, ja się zawsze w tym gubię. Tutaj jest Staunton Island, a tam jest ostatnia Shoreside Vale. No, przepraszam. Kolejny mój błąd. No nie mogę tego zapamiętać. Tutaj jest Staunton, dobra. Yy, no kurczę, no trzysta słówek na angielski na przykład człowiek jest w stanie zapamiętać. Będę się musiał uczyć. <gasps> Ach. Yy, będę się musiał uczyć, ale nieważne. Yy, jest w stanie człowiek zapamiętać, a takich dwóch prostych nazw no człowiek nie zapamięta. Czasami tak jest. Ale nie dokończyłem, no. Chciałbym na przykład zrobić wszystkie G T A trójwymiarowe, nie? Począwszy od G T A trzy przez Vice City, po San Andreas, tam dalej G T A cztery, yy, tam, wiecie, te dwa dodatki do G T A cztery, no ale no nie zrobię tego, bo yy, po prostu prawa autorskie mi na to nie pozwolą. Co jest też troszkę głupie, bo no nie można jakoś naruszyć praw autorskich od gier, bo hmm, no to jest właściwie reklama dla twórców, ale no niestety, no tak się to robi, że po prostu YouTube blokuje. Oj, zachciało mi się przedtem zbierać serduszko i przed nosem mi zamknęli yy, ten most. No kiepsko. Właściwie podnieśli do góry, nie zamknęli.
I o czym tu jeszcze wspomnieć? Yy, ale i tak, tak czy siak, jeżeli nawet zdecyduję się na zrobienie serii z G T A San Andreas, to na pewno to nie nastąpi od razu po G T A trzy, nie? No. Mam jakieś tam zarysy, jakiś tam zarys pomysłu na kolejne dwie serie, czy tam ileś. Yy, ale po jakimś czasie oczywiście też wezmę się za Gothica dwa Noc Kruka, bo wiele osób mi pisze, żebym go zrobił. Bardzo chcecie tego Gothica u mnie, więc ja oczywiście spełnię wasze, spełnię wasze wymagania. Ale to z czasem, nie? Trzeba po prostu czasami odpocząć od R P G-ów, bo Gothic dwa to będzie potężny projekt, o Jezu. Po prostu setka odcinków to... Pff, gdzie ja, co ja gadam? Na pewno będzie więcej niż sto odcinków, ze sto pięćdziesiąt nawet mogę powiedzieć. A, bo ja wiecie, no nic nie wycinam w czasie nagrywania. Tak więc no będzie grubo. Dobra, tutaj. No zostały mi jeszcze pff, niecałe dwie minuty, więc już mamy osiem z dziewięciu i ostatnia jest w Pike Creek. W takim miejscu, że po prostu, no, po prostu panowie z Rockstara teraz zaszaleli. I tutaj właśnie zawsze pojawia się kartel. I nie wiem, czy oni będą mnie gonić. Ja olewam ich. Ale jak sami widzicie, nasz patriocik, no, spisuje się bardzo dobrze. Yy, właśnie ta odporność na kulę, no, robi do, dosyć dużo. I nie wiem, czy też przypadkiem on nie jest troszeczkę bardziej odporny na uderzenia. Bardzo możliwe. Musiałbym sobie troszkę o tym poczytać na jakimś forum, czy coś w tym guście. Ech, ale no co, no ważne, że spełnia swoje, swoją rolę tutaj jak najbardziej, nie? I ostatnia właśnie budeczka z heroiną. W ogóle, że policja się ich nie czepia, nie? Mi tam się przyczepią o byle co, że tam zabije dwóch, trzech y, ludków, to tam już jest dym, ale że oni sobie handlują heroiną, to policja to olewa, dziwne. No i tutaj właśnie ta budka znajduje się od razu przy szpitalu i niedaleko komisariatu policji, jak sami widzieliście. Tak więc no nie mam pytań. <laughs> Panowie z Rockstara naprawdę szaleją. I wszystko. Wszystkie budki z Espresso w Shoreside Vale zostały zniszczone, czy tam nie doczytałem. I czterdzieści tysięcy za tą misję. No dużo kasy, ale misja dosyć trudna. Dobra, ja sobie oczywiście zapiszę to. Po tej misji udało mi się bez faila, ale chociaż yy, tak przypuszczałem, że nie sfailuję tej misji, bo jak jest taktyka na tą misję, to ta misja się staje prosta nawet. Ojej, koleś, ale mi wjechałeś. W ogóle jak tamten człowiek się odbił. Od zderzaka, nie ma pytań. Odstrzeliło go jak z procy. Yy, lecimy po kolejną misję u Asuki, nie? No. Tak, moi drodzy. Ach, po raz kolejny lecimy tym mostem, już nie wiem który raz. Chociaż tym mostem leciliśmy najmniej, naj, najwięcej leciliśmy tym mostem między Portland a Staunton, łączący te dwie dzielnice. No to jest... Było tam kilka, kilkanaście na pewno przejazdów. Dobrze nie pobierają opłat jak w G T A cztery, bo byłoby kiepsko z gotówką. Chociaż i tak mam osiemset pięćdziesiąt siedem tysięcy, wow. Ponad trzy czwarte miliona, no fajnie, fajnie. Jak się robi chyba wszystkie misje poboczne, to tam się około siedmiu milionów nawet można dorobić. Tylko że w G T A trzy jest ten mankament, że tą kasę można jedynie wydawać na broń i na nic więcej.
No to jest troszeczkę przykre, ale już w G T A Vice City się poprawili, bo tam można kupować nieruchomości i takie tam, nie? No właśnie tylko nieruchomości, z tego co się orientuję, no ale zawsze coś. Dobra. Zrobię sobie pewnie przerwę w nagrywaniu, mi się wydaje. Jakaś herbatka, coś, ale to jeszcze dzisiaj będę nagrywał pewnie sporo. Tak więc sejwujemy. Tutaj. I lecimy. No. Dobra. Yy, ojej, ukradli mi mojego... Jak się nazywało to auto? Stinger, o, Stinger, Stinger. Dobra, tego Patriota zostawię i lecimy do Asuki po kolejną misję. Mm, nie wiem, jaka była to misja, nie pamiętam. A, weźmiemy Landstalkera. Auto paskudne, bo się, no, paskudnie tym jeździ, ale no, na ten kawałek mogę to przepękać, później sobie najwyżej zmienię na yy, mówcie, no, mów, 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 na Stingera. Widzicie, ledwo co puknąłem, tym autkiem już się pali. A właściwie pali, już się dymi, no kiepsko. Dobra. No, <laughs> ładnie zaparkowałem. W ogóle ten y, Landstalker jest jakby był z powietrza. Misja wyrzutnia ziemia-powietrze.
We tighten it some more now or just wait for it to turn black and fall off?
Give it a quick prod.
Oh, what is that gooey yellow stuff? Oh, hey, babe!
My handyman.
I, I was bored, so I came over to keep Asuka company.
She's got the makings of a natural, this girl. She's managed to extract this little gem from our guest. There's a plane coming into Francis International in two hours' time. It is full of Catalina's poison. You can avoid airport security by getting a boat out to the runway light buoys and shooting the plane down on its approach. Collect the cargo from the debris and stash it.
Oh, you be careful now, okay, baby?
Now try the chili oil.
W porządku, czyli musimy zebrać ładunek z jakiegoś tam samolotu, który po trzech minutach i dwudziestu dwóch sekundach nadleci. I jak mówiłem o tym właśnie Landstalkerze, on jest tak po prostu, o Jezu, ale poczaskałem tego Stingera na początku. Yy, Landstalker jest tak po prostu zrobiony, jakby miał piętnaście kilo wagi. No jest masakryczny po prostu. No ale widzę, Stinger też nie lepszy, już się dymi. A to też jest dużo zależności, jak uderzy, jak gra odbierze uderzenie, nie? Bo nieraz jest tak, że walniemy z całej siły i ledwo, nam, ledwo coś tam się nam zderzak skrzywia. Czasem jak trzaśniemy z pełną siłą w jakiś mur, to po prostu syfki a mogiła. No dobra, po raz kolejny musimy odbierać jakiś pakunek z samolotu. No w sumie G T A trzy fajnie wykorzystało ten samolot, bo ma-, mieli tylko jeden samolocik do dyspozycji. Ta, właśnie, no, ta gra została stworzona, czyli samolocik Dodo, czyli ptak nielot. Ptak nielot, samolot właściwie nielot, bo my nie możemy nim latać, ale no całkiem fajnie go spożytkowali. <gasps> Jezu, nie, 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 nie!
Uff, jaki fuks. Jeszcze wylądowałem na czterech kółkach. No Stinger, po prostu jesteś mistrzem. Jaki fuks. Ja bym się skąpał w wodzie, to by była lipa. No ale dobra, fu, jakoś się udało, jesteśmy na pomoście. I tu mamy bazukę. I ile mamy tych pestek? Znaczy, rakiet chyba pięć dostajemy. No dużo, niedużo, zawsze coś. Ale wsiadamy. Ta łódź się nazywa jak? Nawet nie wiemy. Teraz płyń do boi. A, Reefer. No dobra. To jest troszeczkę też przykre, że w łodziach nie ma mm, radia. No ale w sumie mało pływamy łodziami. Tam samolot w ogóle leci. Tutaj łódź, tutaj samolot. No super. Już jesteśmy w Shoreside Vale. Uuu. Za granicą. <laughs> Dobra, tu jest ta boja. Z tego co pamiętam musimy... Ja właściwie trzeba tutaj wyskoczyć na ląd. Jakoś tak w miarę... No, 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 hamuj, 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 hamuj! No, co jest? Nie no, nie wierzę. Jasny gwint. No muszę się pośpieszyć, bo została mi minuta dwadzieścia. A może być tak, że nie zdążę. Jej, jak to się cofa w ogóle, sto lat. Za szybko tutaj wpłynąłem. No dawaj, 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 dawaj. Dawaj. I teraz skręcamy. No. No wbij. Jejuś. Oh, proszę cię. Jaka to jest w ogóle padlina ta łódź, nie mam pytań. No, dawaj, wreszcie. W ogóle czemu się, Claude, przewracasz? Wy, wypiłeś coś, czy co? No i szybko, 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 szybko. I tutaj nas czekają oczywiście te mędy z kartelu, bo nie mogło być inaczej. Kartel zawsze nam musi solić zupę. Ale lecimy tak, że tak powiem, troszkę na pałę. Tutaj nasza broń M szesnaście czy M sześćdziesiąt? Nieważne. M chyba szesnaście. Tak, M szesnaście. Jaki koleś w ogóle zablokował drogę, nie? No to papa turbomenie. No <laughs> i wszystko w temacie. Okej, i zostało dwadzieścia sekund. Szybciutko, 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 bo zaraz nadleci samolot z ładunkiem, który musimy zebrać. Już leci. No w samą porę. <gasps> Spudowałem. No, teraz trafiłem. Wow! Jak w nas uderzył! Prawie całą kamizelę mi ze- zebrał i... Zabrał i teges i... <laughs> jedną czwartą hapsa, grubo. Dobra, już nas cztery gwiazdki gonią w nagrodę, pięknie. sześć, siedem, osiem, ciul z helikopterem. Yy, odwieźć prochy z powrotem na teren budowy. No dobra, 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 tylko muszę yy, biegnąć tam, bo niepotrzebnie w sumie trochę wysadziłem ten yy, to auto kartelu i tutaj helikopter mnie zaczyna denerwować. Szybciej, Claude, szybciej, szybciej, szybciej. O, czasami by się przydało to yy, ta nieskończona, nieskończony sprint, ale trudno. Szybciej, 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 szybciej. Tam są te cwaniaki z kartelu. Też widzę grubsza ekipa. No nie, gościu, przesadziłeś, spadła, bo mnie jeszcze zabijesz. trzydzieści dziewięć hapsa, no pięknie.
No po prostu masakra jest. Dobra, lecimy, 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 lecimy. Jeszcze pięć gwiazdek, no super, federalni będą mnie gonić. Raz, dwa, dwa heady pięknie i... Wyłapał... No, myślałem, że jest nieśmiertelny jakiś. Tamten w ogóle miał bazukę. No pięknie. Co jeszcze? Może wyrzutnia ziemia powietrze? <laughs> Ej, ta misja tak się nazywa. Zapomniałem. Fajnie, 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 fajnie. Dobra, szybko. Lepszy ryj niż nic. Yy, I lecimy, lecimy. No, w sumie no... Nie mogę powiedzieć, że się udało, bo jeszcze trzeba dojechać, a jak federalni nas zaczynają gonić, właśnie tutaj wlecieli na teren, na teren lotniska, no to jest kiepsko. Ale tutaj z tego co się orientuję, na lotnisku była gdzieś jedna gwiazdeczka. Czyli łapówka dla policji i nie wiem, w którym miejscu to było. Spadówa, jak mnie opukują, boż. Jest. Okej. Okay. Cztery gwiazdki na pewno lepsze niż pięć. Yy, bo przy czterech gwiazdkach no goni nas tylko tam antyterrorka i nic więcej. Federalni dawają nam spokój. Tak więc nie jest źle. Dobra, tutaj szybko. No w sumie nie jest tak daleko na teren budowy. Yy, tylko że to jest ten mankament, że będę musiał lecieć przez, yy, przez ten, przez most, a może mi się przypadkiem podnieść. No, czyli nie będzie za ciekawie. Ale wolę to niż tam lecieć tymi, tym tunelem, bo jakoś ten tunel do mnie nie przemawia. Wolę zawsze ten most. Jakoś tak na powierzchni mi się bardziej widzi niż jak taki kret w tym tunelu. Dobra. Lecimy. No, nie otworzyli nam, super. No fajnie, fajnie. No, pięknie, jasne, ale chamstwo. No widzieliście, jeszcze dobrze nie powiedziałem. Jakie chamy, no otworzyli mi przed nosem i podnieśli most i nie ma ucieczki. Chyba że to policja podniosła. <gasps> Wow, Tony Hawk po prostu nazwie mnie teraz mistrzem. Masakra. No, może policja naprawdę podniosła ten most, to są cwaniaki. Dobra, skąd oni wyjeżdżają, jak ten most jest podniesiony? Chyba skaczą jakoś coś. No, dobra. trzydzieści dziewięć hapsa, nie fajnie. Ale mam nadzieję, że jakoś uda mi się wybrnąć z kłopotów. Wow. Ustanę na czterech kółkach? Ustanął! Stanął, stanął. Znaczy, <laughs> na czterech kółkach, nie? <laughs> Bez skojarzeń. Dobra. I teraz szybciutko, szybciutko, szybciutko do Asuki. I misja powinna się... Powinna być zaliczona. Szybko, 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 szybko. Spadówka, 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 spadówka. Spadówa! Pany, policjanty. Zostawcie mnie. Szybko, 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 szybko. Wjeżdżaj, wjeżdżaj, wbijaj. No nie, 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 nie zabijecie mnie. I szybko, szybko, szybko. Udało się. Okup?
O, ludzie. I tak, moi drodzy, misja niby zaliczona, ale Asuka została zabita. I to zapewne przez Katarinę, bo ten list dostaliśmy od Katariny, nawet mamy teraz misję u niej. I będzie to ostatnia misja w G T A trzy. Oczywiście z fabuły głównej. Oczywiście Miguel też zginął, ale y, ma Marię. I to jest naszym priory-, priory-, priorytetem, żeby ją odbić teraz, Marię, bo w sumie no jesteśmy jej winni coś, bo ona uratowała nam życie wtedy, gdy yy, mafia Leone nas zdradziła. Tak więc no po prostu musimy yy, ją uratować. Tą Marię, bo tam pięćset tysięcy zanieść do willi to tam nic. Ale no przede wszystkim muszę sobie podnieść oczywiście yy, hapsa i pancerz. No wziąłem ogiera, lepszy ryz niż nic. No ale no udało się misję zrobić. Nie wiem, czy ostatniej misji nie sfailuję. Ale no, moi drodzy, następny odcinek będzie ostatnim odcinkiem, no tyle przynajmniej wiem. Oczywiście nagram to dzisiaj, a kiedy wrzucę, no to nikt tego nie wie. Tego jeszcze nie wie nikt, nie wie nikt. Okejka, moi drodzy, odcinek zbliża się pomału do końca, tak więc żegnam się z wami. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w G T A trzy. Póki co, trzymajcie się ciepło i cześć!